Frank chętnie i z wielkim zapałem kradł i gromadził sam dla siebie zrabowane dzieła sztuki w Polsce najbardziej znanych artystów z różnych epok. Sam uważał się za człowieka kultury i nauki. Kochał muzykę klasyczną, sztuki teatralne i koncerty. Był oczytany, potrafił grać nawet godzinami na pianinie, często z nadmiaru stresu. Komponował, znał się na sztuce, pisał powieści, wiersze oraz artykuły naukowe. To była jednak tylko fasada kulturalnego człowieka, ale tylko dla swoich. Gdyż to wszystko nie przeszkadzało mu kraść na wielką skalę, co się dało i firmować zarazem okupacyjny niemiecki reżim, za którym stał terror i liczne zbrodnie. Skradzione dzieła sztuki w Polsce zostały przeznaczone do niemieckich muzeów. Jednak wiele dzieł sztuki zostało przywłaszczonych przez wpływowych nazistowskich dygnitarzy. Jako znani w cudzysłowie miłośnicy sztuki, generalny gubernator Hans Frank i marszałek Rzeszy Hermann Göring zgromadzili dzięki grabieży bogate prywatne kolekcje dzieł sztuki. Wiele dzieł zdobiło rezydencję Hansa Franka w Pałacu Królewskim na Wawelu w Krakowie i jego rezydencję w Zamku Potockich w Krzeszowicach. Do końca 1942 roku 90% dzieł sztuki w Generalnym Gubernatorstwie zostało już w cudzysłowie zabezpieczonych, jak to eufemistycznie nazywali niemieccy okupanci. Wiele z tych dzieł sztuki nigdy nie wróciło do Polski. Liczne artefakty są do dziś poszukiwane przez polskie Ministerstwo Kultury i Ministerstwo Dziedzictwa Narodowego. Lista zrabowanych i nadal nieodnalezionych obiektów z terenów Polski, m.in. obrazów, biżuterii, monet, ceramiki, grafik, rysunków, mebli i rzeźb, ale także książek z bibliotek z niemal wszystkich epok, jest do dziś bardzo obszerna.